Program przeznaczony jest dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, sceny nagości oraz więcej takich fajnych rzeczy. Czujcie się zachę ostrzeżeni. Transformers Generation Studio Seria Deluxe Class Gamer Edition Barricade. Dzisiaj wstęp z zupełnie innej beczki, bo jest to tak głupie jak dziurawy nocnik. Miałem się tu już powoli zacząć jarać jak nowe auta elektryczne tym nowym Rise of the Beast. Aż tu trafiłem na taką perełkę. Jak się czujecie, moje drogie feministki, gdzie jedyna kompetentna, wojownicza, kobieca transformerka to chłop bawiący się w babę? Czekam na soczyste komentarze i szlak mi suby trafił. A teraz główny punkt programu. Tryb pojazdu to fura wystylizowana na grę Carmageddon. Kanciasty przedni zderzak w pełni docenią wszystkie spieprzające przed nim dzieciaki. Klipsowe koła to już tradycja jak napieprzanie żony podczas niedzielnej libacji. Układ kolorów sprawia, że figurka ma tyle w sobie charakteru, co Seagal we wszystkich swoich filmach. W rzeczywistości tryb cybertroniański to jest idealna wymówka, żeby olać tryb pojazdu, a skupić się na robocie. Co też zrobili, czyniąc tą furkę równie spójną jak wypowiedzi Dudusia po angielsku.
Because because this is this is uh, really uh, the problem.
No właśnie. Tryb robota wygląda jak typowa Karyna. Na pierwszy rzut oka wygląda ok, ale jak się tak dobrze przypatrzeć, okaże się, że jest pusta jak bęben, tandetna jak wnętrze Renault i głupia jak reklamy Media Expert. Switaśny i całuśny Pysio to ciekawy projekt, który wygląda, jakby cały czas się mazał, zupełnie jak hipster po odcięciu Wi-Fi. Czarny kolor sprytnie ukrywa puste przestrzenie na nogach, które wyglądają tutaj jak pojemniki do lodu. Choć niektórym fetyszystom nie leży wygląd stóp, który przypomina trochę dziób kaczora Daffy'ego, to ja przyczepiłbym się jednak do braku stawu kostkowego, którego tutaj nie widzę, chyba że go gdzieś ukryli zupełnie jak szumowski lewe respiratory. Podobnie jak u poprzedników, rękę będzie można odpiąć i zamienić na protezę z bronią. Bardzo fajnie, bo najwięcej kolorytu nabierze zabawa, kiedy obluzowane kończyny będą wypadać jak szczęka teściowej. Z akcesoriów pudełko i proteza oraz instrukcja, plus dodatkowo płatne wydruki trzy D zapychające te puste przestrzenie, plus dodatkowo płatne naklejki Toyhaxa, które uzupełnią braki w farbie. I tak cenowo z Deluxa robimy sobie już lidera. Do nabycia! Tak, będzie do nabycia. Gdzie? Gdzieś na pewno tak. A za? A na pewno za jakiś czas. A tak na serio, to na Dystrykt Zero już jest przedsprzedaż. Tak więc, udanego polowania! Jeżeli wam się spodobało, zapodajcie mi komentarz, subika, wciśnijcie mi lajka. Dla was to tylko kliknięcie, a dla mnie wielkie osiągnięcie oraz paliwo na nowe filmiki.